Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny i czuję się jak psychopata, jak się witam i żegnam z wami co 5 sekund, a ktoś siedzi na streamie na przykład i to ogląda i to jest takie <clears throat> ale ja stąd nigdzie nie poszedłem i co chwilę jest takie cześć. Dobra, nieważne.
Leif, Soma says you're the man who built her longships.
Przejdźmy dalej.
That's right. Each has a sharp keel, a stout mast, and a poem etched into the hull to sing the praises of the Drengr who commands her. A longship is heavy with fate. Just a few lengths of wood between you and a watery grave. What better place to put a line of poetry, hmm?
Agreed. It's good to fight beside you, Leif.
Likewise, Eivor. Thanks again for plucking me and my warriors from the mire.
Okej. O, co to jest? Dziennik Somy. Rozbiliśmy obóz, żeby opatrzyć. Dobra. Nic interesującego. Przejdźmy do kolejnej osoby. To jest ten zdrajca?
Galinn, is that right?
Tak.
That's right. And you are Eivor, the infinite fighter, or forever warrior. It's a glorious name.
Many thanks. You were in a tight spot when we found you.
Indeed. The Saxons pursued me, ran me bloody through the swamps and into the lap of bandits. And the wolves came. We all have our one day, the day we die. How you greet that day is all that matters. I'm proud to say that I was ready.
Well, it's good to see you breathing still.
Aha, ta. Był gotowy. Na pewno. Ciekawe, że on jako jedyny wrócił bez żadnych ludzi.
You are Birna.
And you are Eivor's sunbeam. You cut through the fog like the sun burns through ice.
You're in high spirits, all things considered. The ambush. Losing your home.
In this moment, yes. But ah, you feel that? The moment has passed. We are free to pursue the next. What a gift!
It is good to have you in this fight, Birna.
I like you, Eivor. You may help me here or step on me, and by the look of you, I'd welcome either.
<laughs> Ona jest ciekawą postacią. Bardzo ciekawą. Dobra, lecimy do Somy i...
The day is new and the air is bracing. Are you ready for the fight ahead?
Let's take your city back.
That's what I like to hear. Meet me at the western gate of Grantebridge. We've assembled there.
Have care you do not enjoy taking orders from anyone but your Jarl back home.
Okej.
I fight for Sigurd, none else.
While you're on this ship, Dag, you fight for me. And for Soma's loyalty. We fight for her.
<laughs> To było dobre. <laughs> To było dobre. Jak został szybko zgaszony. Jak szybko go zgasiła. Ole ktoś zrobił scenkę. To siadło. To komuś wyszło. Dobra, szybka podróż. Ktoś złapał zdjęcie, jak ucina głowę. I to dosłownie jak ta głowa jest w powietrzu i krew między głową a tym. Czekaj, może uda mi się to znaleźć.
Nie, nie chcę, nie.
Czekaj, to było tu. Patrz.
Ew.
Wow. To nie jest gra, której mogę zaznaczyć, że nagrywam dla dzieci. <laughs> Że mogą oglądać dzieci. To na pewno nie jest gra w tym stylu. O, mam punkt umiejętności do rozdania. Fajnie. Mamy 3 z 5 części setu wilka chyba, tak? Dobrze kojarzę? A, to, że mogę sobie to tam wydać punkciki. To mnie nie interesuje. Leczenie ostatniej szansy, to mnie interesuje. Odporność na ataki dystansowe. Tak. A, tu miałem wilczka w sumie. Punkcik. Tu i tu mam. Czyli mamy dwa kolejne punkty, możemy wydać sobie w tą drogę wilka. Ale nie wiem, czy nie lepiej mi rozwijać bardziej postać w kierunku jakichś umiejętności. Nie mówcie mi, już myślałem, że się mi zaraz skończy most. Bo było takie załamanie na moście.
Two teams, hidden. One on each.
Się wydaje strasznie pusto. Nic, miasto się wydaje strasznie puste.
Wigmund! Honor thief! I know you're up there. Return Grantebridge to me, Wigmund. No more of our people need die. We may talk this out, lord to lord.
<laughs> What have we to talk about? You have nothing I need. Worth by birth, heathen. I was born a noble. You were plucked from a giant's armpit.
I built this town, from a mud hut to a thriving port. And we both know you'll bleed those riches dry without my guiding hand.
Leave! Go die in the muck where you belong, heathens!
Wigmund, Wigmund, let's try one final time.
Quit Grantebridge. And when she is mine once more, I may spare your life.
Ha! I command Grantebridge. I am master here. And I will scour you rats from this land like rot from a festering wound.
Let me give you some advice, old bear. The surest way to stop a wound from festering isn't with a blade. It's with fire.
Rzucić pochodnie, rzucić pochodnie, rzucić pochodnie.
Now! Danes of Grantebridgescire! Retake what's yours!
Ja pinkole, oni popowieszali ludzi przy wejściu.
Look at Grantebridge.
Jakie chamy.
What has Wigmund done to her?
No time for that. We must free her first.
Wielcy pobożni po prostu. Wielcy chrześcijanie. Pobożni chrześcijanie normalnie. Ludzie powieszeni, trupy powieszone za nogi gdzieś u bram.
I'm at your side, Soma.
<laughs> Raise your blade to me! Fucking try it!
Co tam, to są przeciwnicy, czy? Tak, to byli jacyś przeciwnicy.
I haven't seen Wigmund since we breached the wall.
Tak se chodzę i rzucam w nich ich bronią, nie?
Regroup at the Longhouse. We'll surely find him there.
Jaki agresor się tam komuś odpalił.
Death for any Saxon
There! Get the heathen dog!
Prisoners, no mercy.
Ja mówię, jaki agresor się tam komuś odpalił, a moja postać to co? Bierze i po prostu włócznią ucina komuś głowę, nie?
Follow my lead.
Dobra, tu jest jeden. No to już jest trupek.
Waters have calmed here. Go on, I'll weather the last.
Ej no, ten gość żyje. Czemu nikt go nie chciał dobić? Kolej se tu chodził i tak, o nie, jemu dajmy spokój. On w sumie jest niegroźny. Jest taki, on jest parszywym pierdołą. Jego nie trzeba się bać.
Uuu. No powiem wam, że to było genialne z waszej strony, co tutaj się stało. Zaprawdę powiadam wam, jesteście geniuszami.
Wigmund! You cannot hide from me forever! Come face your death!
Heathen eels! Wigmund is gone! He's gone!
Wow!
Any man who fights for Wigmund dies!
Jakie to było wielkie bydle! Kim ty jesteś?
Take me on. I will shout victory of strength to rival all.
Wigr Władcobójca.
Should you change your mind, I will be here.
Let your plague-ridden body feed my fear.
To chyba nie do końca tak powinno być. Że ja tu wchodzę i mi się coś takiego otwiera. Zbieraj. Zdobyto stronę sagi. Gdzieś pod spodem są jakieś bogactwa. Bardzo mocno mi to odpowiada.
Let your plague-ridden body feed my fears. Eivor, to me.
No sign of Wigmund here. He may be hiding within the city walls. Shall we search?
No. He'll be gone. Count on it. Argr coward. But we've struck a bold claim today. Walk with me. I want you to sound our battle horn to announce our victory. Let all the Shire know that Grantebridge is retaken. The sound of the horn means prosperity, long life, bounty.
Why me?
Why not? You were the keystone to this attack. You turned the tide. Let the wind from your lungs breathe life back into my city.
Wow, fajnie. Jej!
Look at you all! Warriors! Handsome! Beautiful! Our blood-soaked! Grantebridge is ours once again!
Tomorrow, you will stamp out the last of Wigmund's fading fires. But tonight, tonight, we feast as gods!
Gdzie zniknął ten typek?
Hey!
Coś jest mocno nie tak. Bardzo mocno nie tak. Ja tutaj tak leżę? Mhm. A ten typ tam stoi.
My clan throws the best feasts, I think you'll find. You enjoy yourself?
I did. But were you celebrating or mourning? You looked unsure.
Dotarło do niej, że on jest zdrajcą.
The night of the attack, I heard sounds of bloodshed coming from the Longhouse. In moments, the city was overrun with Saxons, so I called a retreat. We all have our one day, but not like that. Not that day.
I have heard this before, that the Saxons appeared as if from the shadows.
In all my time in Grantebridge, this tunnel was my most careful project. The best kept secret in the city.
Now 100 or more Saxons know the smell of it.
The only people who knew about this tunnel were me, and the three in my inner circle.
You believe you were betrayed?
I know I was.
By whom?
That is where I hesitate. Between Leif, Galinn, and Birna, I cannot say. But they are the three who helped me dig this in secret. I hoped you might lend me your wits. You are a fresh ally. I could use your eyes and ears.
I promised you I'd help secure your city. That task isn't yet done, it seems.
Good. I sent Galinn, Leif, and Birna to destroy what remains of Wigmund's power throughout the Shire. Meet with them. Raid with them. Get to know them as best as you can. Find out which of them betrayed me.
Ale ja nie muszę. <clears throat>
A betrayal so wicked, I cannot imagine. Yet someone willing to break an oath like that must bear some sign or defect.
Dobrze wiem, kto jest zdrajcą.
I need clear, sound judgment. I need you, Eivor.
You have me.
Co jest?
Thank you. Feel free to take a look around as you wish.
Przecięło się? Na czym?
Search the city, the tunnel, and here, a gift, for retaking Grantebridge with us. One of the few things I have left from my blood family.
Okej, dobra. Coś mogę z nią jeszcze pogadać?
Soma, to understand your people well, I should be...
Co zamierzasz zrobić ze zdrajcą? Jak została się... Dlaczego graniczysz? Grantebridge. Okej.
That's all. Good luck, Eivor.
Grantebridge. Blood Wolf. Lekka tarcza. Sprawdźmy. Mamy te umiejętności. Mówiłem, że chcę przeinwestować w wilka. Tu był jeden punkcik i tu był drugi punkcik. <clears throat> Dobra, ekwipunek. Tu dostaliśmy tarczę, tak? Okej. Tu mi pokazuje coś w sakwie. Oj, oj, ile ja mam tych run już. Trochę mam też przedmiotów na sprzedaż. Dobrze by było je sprzedać, jak będę miał okazję. O. Co to jeszcze? Przedmioty związane z zadaniami. Cenny pierścień. I mapa Grantebridge. I jeszcze coś. Serio? Czego jeszcze nie odhaczyłem? Tym wykrzykniczkiem. Zadania. Najazd na Erningstone. Bezbożny ojciec. Szturm na Ravensburg. To jest rozdział czwarty. <clears throat> Dobra, zacznijmy od zdrajcy. Lokacje, Krucza Przystań. I tutaj ludzie się nam odblokowali. To nas nie za bardzo jakoś interesuje. I myślę, że widzimy się w kolejnym odcinku.
The markets are up and running again. Soma doesn't waste time.
I sobie będziemy brnąć dalej w fabułę, ale tuż po tym, jak <clears throat> przejdę sobie te pijackie zawody. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczyska w następnym odcinku. Na razie, bye, cześć!